Co by się stało, gdybyśmy zmniejszyli promień naszej Ziemi o połowę, zachowując taką samą masę naszej planety? Sprawdźmy to w Universe Sandbox. Zacznijmy od zmiany promienia naszej Ziemi. Zmniejszymy go o połowę. Zablokujemy sobie promień i zostawimy taką samą masę naszej planety i odpalamy symulację. Możemy zobaczyć od razu, że średnia temperatura na naszej Ziemi bardzo gwałtownie zaczyna wzrastać. Jeśli promień Ziemi zmniejszymy o połowę przy zachowaniu tej samej masy, średnia gęstość planety wzrośnie aż ośmiokrotnie, osiągając wartość około czterdziestu czterech tysięcy stu dwunastu kilogramów na metr sześcienny. Możemy to tutaj nawet szybko zobaczyć. Dodatkowo w przypadku mniejszego promienia naszej Ziemi grawitacja powierzchniowa wzrosłaby czterokrotnie do aż trzydziestu dziewięciu przecinek dwudziestu czterech metra na sekundę kwadrat. To oznacza, że ciężar naszego ciała, który odczuwalibyśmy na naszej planecie, byłby czterokrotnie większy. Widzimy również, że prędkość ucieczki z powierzchni naszej planety wzrosła do piętnastu przecinek osiem kilometra na sekundę, gdzie normalnie jest to mniej więcej jedenaście przecinek dziewiętnaście kilometra na sekundę. Spowodowałoby to, że trudniej byłoby wystartować z powierzchni naszej planety, aczkolwiek nie sprawiłoby to, że nie moglibyśmy nigdy polecieć w przestrzeń kosmiczną. Wyższa grawitacja znacząco również zredukowałaby maksymalną wysokość gór. Przy czterokrotnie wyższym przyciąganiu grawitacyjnym maksymalna wysokość gór zostałaby zredukowana aż czterokrotnie. Przy tak małym promieniu naszej planety dodatkowo ym, ciśnienie atmosferyczne wzrosłoby znacząco. Oznaczałoby to, że atmosfera byłaby bardziej skondensowana i skoncentrowana bliżej powierzchni naszej planety. Samo ciśnienie powierzchniowe wzrosłoby aż szesnastokrotnie. Organizmy żywe doświadczyłyby ogromnych sił grawitacyjnych. Zwierzęta lądowe wymagałyby niezwykłej wytrzymałości. Struktura ich szkieletu oraz masa mięśniowa musiałaby gwałtownie się zwiększyć. Rozmiar komórek jest odwrotnie proporcjonalny do siły pola grawitacyjnego. W przeszłości nawet prowadziliśmy badania nad roślinami, które mogłyby występować w ekstremalnych warunkach grawitacyjnych oraz ciśnieniowych. Roślina, która była tutaj badana, to rzodkiewnik pospolity. Same badania wykazały, że rośliny reagują na hipergrawitację w specyficzny sposób. Zmiany te dotyczyły zmiany tempa wzrostu, zwiększenia odkładania się ligniny, czyli wzmocnienie struktury oraz zmiany w rozmiarze oraz liczbie komórek. Biorąc pod uwagę ekstremalne warunki powierzchniowe, założone życie wielokomórkowe na powierzchni byłoby wysoce nieprawdopodobne. Jeśli życie istniałoby w takich warunkach, najprawdopodobniej nie byłoby specjalnie skomplikowane. Bardziej obstawialibyśmy tutaj organizmy jednokomórkowe. Samo prawdopodobieństwo wystąpienia życia, jak możemy zobaczyć, spadło dramatycznie do zaledwie dziewięciu procent.